Siema stary cwelu. Szukam cię po całym Khorinis od kilku dni. Co ty tu do ciężkiej cholery robisz? Nie powinieneś teraz macać jakichś zwłok w swojej wieży, czy co ty tam zwykle robisz o tej porze?
Właśnie stoisz przed moją nową wieżą. Nadzoruję prace budowlane moich nieumarłych sług. Mówię ci, ekipa remontowa z wymiaru Beliara nie ma sobie równych. Szybko i przede wszystkim tanio. Budowniczowie z Jarkendaru to im mogą najwyżej laskę zrobić.
Znowu budujesz nową wieżę. Jak ci Hagen dopierdoli podatkiem katastralnym, to się zesrasz, obaczysz.
W dupie mam Hagena i jego podatki. I tak żaden poborca podatkowy nigdy nie ośmielił się mnie niepokoić od czasu, jak moje demony rozsmarowały urzędasami okoliczne lasy. Teraz tylko wieśniacy przychodzą tu co jakiś czas, bo myślą, że to wieża nowej zielarki. Ta cała Sagita też tu była i wyleciała do mnie z mordą, że niby jej konkurencję będę robił.
Xardas, do czego służy ten kołowrót?
Co? Jaki kołowrót? O kurwa mać, nie dotykaj tego debilu. Innosie, przebacz mi.
Cholera, ale odjebałem. Xardas, żyjesz. Błagam, powiedz, że miałeś włączone godmodę. Nie możesz teraz umrzeć. Kto mnie teraz nauczy szóstego kręgu magii?
Nauczę to ja cię zaraz, jak obskoczyć wpierdol.
Xardas, ty jesteś duchem.
Zajebiście celne spostrzeżenie. Myślałeś może o karierze detektywa. Spuściłbym ci teraz największy wpierdol w twoim życiu, gdyby nie to, że moje eteryczne ciało na to nie pozwala. Ale gdyby nie to, to gwarantuję ci, że nawet zbroja z magicznej rudy by ci teraz nie pomogła.
No właśnie, może gdybyś miał zbroję z rudy tak jak ja w Gothicu jedynce, to byś przeżył. Na mnie się cała świątynia zawaliła i jakoś dałem radę.
Możesz być pewien, że czeka cię coś znacznie gorszego niż spadające głazy, jak już wrócę do żywych. Ale najpierw zamierzam wykorzystać sytuację i trochę się zabawić, buhahahahaha.
Na Innosa. Co to było? Pokaż się, kimkolwiek jesteś.
Jasna cholera, ratunku. Tu są upiory.
Zatrzymaj się, stary pedale.
Xardas. Do cholery, czy ty musisz mnie prześladować jak jakiś upiór nawet w nocy? Zaraz, zaraz. Powiedziałem upiór. Czy ty umarłeś? Buhaha. Dobrze ci tak, de stary capie. Chyba nawet otworzę nową butelkę
Nie cieszyłbym tak mordy, gdybym był na twoim miejscu. Przyszedłem tu, żebyś mi pomógł odzyskać fizyczną postać.
Niby dlaczego miałbym chcieć pomagać takiemu staremu nekrofilowi? Jeśli o mnie chodzi, to w końcu jesteś tam, gdzie powinieneś być.
Lepiej dla ciebie, żebyś jednak chciał, bo inaczej do końca twoich dni będę cię nawiedzał i szczał ci do herbaty moimi eterycznymi szczynami. Nie będziesz mógł się nawet podetrzeć w kiblu bez mojej obecności.
No to już jest dużo bardziej sensowny powód. Ale muszę cię zmartwić. Nawet gdybym chciał ci pomóc, to nie potrafię.
Wiem, że nie potrafisz, bo jesteś zwykły frajer, a nie arcymag ognia. Jedyny powód, dla którego taki mały chujek do szczania jak ty został przeorem klasztoru, jest taki, że dobrowolnie postanowiłem opuścić to stanowisko. Na szczęście na wyspie są też inni magowie. Pójdziesz do Watrasa i razem odstawicie te wasze połączone magiczne mambo dżambo.
Xardas, gdzie się podział zawalony dach twojej wieży?
Kazałem moim sługom ją naprawić w międzyczasie. Chcę się już w końcu do niej wprowadzić.
Czy każdy na pewno wie, co ma robić? Pyrokar, ty kumulujesz całą manę, jaką tylko masz. A ja podczepiam się pod nią i używam zwoju wskrzeszenia z AliExpress. Jasne.
Jasne, jasne. Chociaż wolałbym go jednak widzieć martwego.
I jak? Udało się.
Jeśli o mnie chodzi, to wygląda nawet ładniej niż wcześniej.
Cholera, wiedziałem, że na te zwoje z AliExpress nie można liczyć.
Nie martwcie się. Najważniejsze, że znowu mam fizyczną postać. Twarz odzyskam już w zaciszu swojej wieży.
Mam nadzieję, że zamkniesz się w niej już na zawsze. Pora wracać do klasztoru. Napiłbym się dobrego wina.
Najważniejsze, że Xardas znowu żyje.
Hej, Xardas, do czego służy ten kołowrót?
Nie dotykaj tego.